Hej, ostatnio nie przygotowywałam vlogów, bo nie miałam czasu w sezonie. Teraz już spokojnie będę je robić regularnie i z moją mambusią zapraszamy Was do oglądania następnego vloga. Będziecie mogli zobaczyć, co się u nas działo w sezonie po kolei. Jestem w kliniku zaborowskim u Mai Roberta Uchwata i dzisiaj właśnie po pokazie wyjechaliśmy wcześnie rano o szóstej trzydzieści i zdajemy z moimi uczniami odznaki. Juleczka brązową, trzymajcie za nią kciuki, bo się troszeczkę stresuje, ale na pewno jej się uda. No i reszta dzieci jeżdżę konno. Także działamy, zdajemy i wracamy do domu. A już za dwa tygodnie zawody, zawody, jeszcze raz zawody. A tak w ogóle jeszcze, słuchajcie, jakbyście chcieli wiedzieć, to ja jestem instruktorem sportu w województwie podkarpackim i startowałam w skokach, jak i w ujeżdżeniu. Ogólnie, jeśli chodzi o treningi, jak najbardziej przygotowuję do odznak, ale moją królową jest ujeżdżenie. I jeżeli ktokolwiek z Was chciałby podciągnąć się ujeżdżeniowo, to zapraszam serdecznie. Bardzo dużą uwagę stawiam na dobro konia też w treningu, ale i przygotowanie jeźdźca, jak i konia, żeby to jeździectwo było świadome i takiej jakości. Dziewczyny siedzą. Stresujecie się?
Trochę.
A zdacie?
Tak. Tak.
No to i to mi się podoba, to mi wystarczy. A potem chcę taki sam uśmiech. Jest, zdałam, zdałam. <laughs> Ile letniego konia, Juleczka, dostajesz?
Trzydzieści.
I to jest turbo babcia, nie?
Tak.
A ty, Gosia?
Nie wiem. Jeszcze.
Fenomenem jest jedno. Zatrzymaj. Ma trzydzieści lat kobyłka. I zatrzymaj, zatrzymaj. I patrzcie tu. Wiecie, co to znaczy? Palenie. Możesz jechać. Tak, to jest z naszej hodowli trzydziestolatka i jeszcze funkcjonuje. Jest kupiona od nas, tylko nie pamiętam, kto był jej rodzicem. Epika. Także pierwsze koty za płoty i co teraz nam zostało, Juleczka?
Skoki i teoria.
I działamy w skokach. Jest energia?
Jest energia.
I mówisz jak wszystkie dzieci. Jest cała ekipa na odznakę. Wesoła, uśmiechnięta. To to jeszcze, ta ma jeszcze teorię. Ta, ta i ta mają jeszcze wszystko. Co, zdacie?
Tak.
Ale macie, kurde, przekonałyście mnie.
Tak!
<laughs> Jak zwykle.
Jak zwykle.
Jak widać, energii u dziewczyn co niemiara. Normalnie można było usnąć, ale tutaj można sobie pomiziać konie w stajni troszeczkę. Jak zwykle moje ulubione siwe, takie piękne, słodkie mordki. Wy też lubicie konie tej maści? Oczywiście jest dużo innych pięknych, ale sentyment mam największy do tych. Teraz dzieciaczki się cieszą, Juleczka zdała odznakę. No i co? Pokaż certyfikat, zdałaś? Jo, gratulacje! Co, zdałyście?
Tak!
Uuu! Są wariatki.
Czekajcie, a gdzie jest?
Następnie byliśmy w T V P Rzeszów opowiadać o pokazach, które robimy tutaj na naszym placu co roku i pamiętajcie, będą też w drugi weekend lipca i w drugi weekend sierpniowy w przyszłym roku. I będzie jeszcze więcej się działo niż do tej pory. A tymczasem wstępuję mojego Zigulka.
Jeśli chodzi o to, co my będziemy tam pokazywać pod względem kaskaderstwa konnego, to są elementy, elementy, które wykorzystywane są w, między innymi w filmach. Są to ewolucje wykonywane na koniu w pełnym galopie. Robimy to jako jedyni w Polsce również bez ogłowia, więc jest to unikatowe.
Ja też tutaj miałam swoje pięć minut.
Bo pani z kolei, pani jest instruktorem nauki jazdy, tak? Czy sportu?
Instruktorem sportu, tak, bo ja przez wiele lat czynnie startowałam w dyscyplinie ujeżdżenia, a także startowałam w skokach i jestem instruktorem, mam swoje dzieci, które trenuję i jeżdżę z nimi na zawody.
Aha.
Jak poznałam męża, to zrezygnowałam z kariery swojej sportowej i zaczęłam spełniać swoje wieloletnie marzenie, czyli taką pracę z końmi bardziej...
Wymagającą też chyba.
Jedna i druga jest wymagająca i sportowa, ale tutaj to się wszystko opiera na jeszcze większym zaufaniu, ponieważ koń w mojej pracy jest puszczony całkowicie luzem, tak?
Tak?
I on wie, że w każdej chwili może odejść i moim zadaniem jest zrobić, żeby on wrócił i chciał wykonać wszystko, o co go proszę.
Ale każdego konia jesteście Państwo w stanie do takiej roli przygotować, czy jednak musi mieć, musi to być zwierzę o odpowiednich predyspozycjach?
Oczywiście szuka się również odpowiednich predyspozycjach do każdej dyscypliny konia. Jedne się nadają bardziej, drugie mniej i nie każdy koń nadaje się na artystę. <laughs> Kiedy już byliśmy gotowi do pokazów i przyjechał cały team, zrobiliśmy próbę, żeby sprawdzić, jak konie sobie poradzą, ponieważ Conversano nie był jeszcze zbyt doświadczony, a w międzyczasie macie na osłodę malutkiego Fredzia, który uwielbia siedzieć, słuchajcie, dla niego to nie jest problem, on może tak godzinami. To jest nasz szogun Fredzio i tutaj się wącha z Napim.
Jednym z wielu w naszej stajni, o tym też już niedługo, ale Fredzio jest najsłodszym kucykiem ever, jakiego widziałam. Widzicie tu jego prześliczną grzywę, dlatego właśnie mówimy na niego Szogun. A tutaj już Mateusz szybciutko biegnie na pokaz wsiąść na Masia. No i macie skrót z pierwszej edycji z tych wakacji, z pokazów lipcowych. Były całkiem inne niż sierpniowe, ponieważ w sierpniu doszły nowości, o których już będzie w jednym z kolejnych vlogów. A tymczasem troszeczkę pracy Liberty, Woltyżu i La Patate Academy. Następnego dnia odwiedził nas Paweł Deląg i miał przyjemność jeździć na moim wspaniałym, kochanym ogierze andaluzyjskim Granatę. Jak widzicie, jest to wspaniały koń i Paweł bez problemu sobie na nim poradził. Granatę chodzi w dwóch palcach, w związku z tym, jeżeli ktoś zna podstawy jazdy, to świetnie sobie na nim poradzi. No i jak widać, nawet zrobiliśmy paso, no i podpiafowaliśmy Granatę. Bardzo się podobało Pawłowi, polubiliśmy się e, i spędziliśmy razem trochę czasu w miłej atmosferze. Ale po pokazach, słuchajcie, najważniejsze jedzenie. Nasz kowal, Michał, gotuje przepyszne jedzenie i kociołki.
No i na zakończenie chciałabym Wam pokazać moje ulubione zdjęcie z tego lipcowego pokazu.
Wszyscy to pożarli.
Będzie zaraz po tej wypowiedzi, a tymczasem ja jak zwykle siedzę na koniu, bo czemu nie? Po prostu to kocham. A tymczasem zapraszam do zasubskrybowania mojego konta na YouTubie. Pamiętajcie, że ja dopiero zaczynam i to są początki. I będę bardzo wdzięczna za udostępnienie na Facebooku bądź Instagramie moich treści. Z czasem będzie ich przybywać. Będą interesujące rzeczy, nie tylko z tego, co się u nas dzieje na co dzień, ale również pewne ciekawostki. Dodatkowo na Facebooku konto La Patate Dudka and Franczak Horse Show e, i tam klikacie obserwuj. Będziecie mogli widzieć na bieżąco, gdzie mamy pokazy, co robimy i jak idzie nasza praca, jakieś nowe roleczki. I jeszcze zostaje Instagram, Agnieszka Dudka Official i La Patate. E, tam dużo ciekawych treści, e, story z treningów, które prowadzę, bo jestem instruktorem sportu, jak już się wcześniej dowiedzieliście. Także możecie zobaczyć, czego można się u nas nauczyć. No i do zobaczenia!
I to właśnie jest moje ulubione zdjęcie.